RESQL to jest taki program przeciwdziałania przemocy rówieśniczej w szkołach ponadpodstawowych. Pod postacią RESQL-a to są eksperci z SWPS-u, którzy przygotowali merytorycznie program i Fundacja Unika, która stworzyła razem z Uniwersytetem program RESQL. Wczoraj była konferencja, która dotyczyła raportu stworzonego na podstawie ponad roku działalności tego programu w różnych szkołach ponadpodstawowych w Polsce. Jedną ze szkół, która czynnie bierze udział w programie, jest nasze Liceum Filmowe i Kreacji Gier Wideo. I zostałam tam zaproszona przez Uniwersytet SWPS do wzięcia udziału w prelekcji, żeby opowiedzieć, jak wdrożyliśmy ten program do naszej szkoły. Zaprosiłam też do udziału naszą uczennicę, przewodniczącą samorządu, Zuzię, która opowiadała jako odbiorca programu, jak to w naszej szkole funkcjonuje.
Dowiedziałyśmy się tam wiele nowych rzeczy. Ja na przykład się dowiedziałam z tego, że bullying nie lubi ciszy i chociaż to jest może oczywiste, to fajnie, żeby to wybrzmiało tak głośno. Ja tam byłam dlatego, ponieważ jestem głosem młodych i przedstawiłam trochę naszą perspektywę na tę aplikację, a byliśmy naszą szkołą zaproszeni, ponieważ bardzo dobrze u nas się sprawuje ta aplikacja oraz oczywiście jesteśmy szkołą artystyczną, co myślę, że też nas trochę wyróżnia pomiędzy innymi szkołami.
To, co przemawia za programem i co powoduje, że uczniowie mogą chętnie z niego korzystać, jest aplikacja. RESQL to taki szybki kontakt ucznia, który albo jest ofiarą przemocy, albo jest sprawcą, albo jest świadkiem. Każda z tych osób może zgłosić sytuację przemocową i poprosić o wsparcie. Zgłaszają się anonimowo, co daje im, naszym uczniom, taką poczucie bezpieczeństwa. Interwent świadomy tego, co ma robić, odpowiada i dalej wdraża wszelkie odpowiednie działania. My chcemy, żeby uczniowie wiedzieli, że my o tym rozmawiamy, że my szukamy narzędzi, sposobów na to, żeby czuli się bezpiecznie. To jest narzędzie do tego, żeby przeciwdziałać przemocy rówieśniczej. To jest narzędzie do tego, żeby komunikować się z uczniem. To jest sposób na to, żeby w szkole był lepszy klimat.
Uważam, że to jest super i pokazuje to też, że my jako młodzi mamy jakiś głos, co jest super, że ktoś chce nas jednak słuchać.